Historia pełna jest pytań z gatunku co by było gdyby? Co by było, gdyby Sasi wygrali pod Hastings, albo gdyby Juliusz Cezar przeżył, by stawić czoła kolejnemu dniowi? A co gdyby broń Gavrilo Principa zacięła się tamtego dnia w Sarajewie? Oto kolejne pytanie warte rozważenia. Co by było, gdyby Wielka Brytania wzięła udział w wojnie w Wietnamie? Cofnijmy się w czasie. Po zakończeniu II wojny światowej Francuzi próbowali odzyskać kontrolę nad swoją kolonią w Indochinach. To zakończyło się fiaskiem. Wietnamskie ruchy niepodległościowe pod przywództwem komunistów i Ho Chi Minha doprowadziły do militarnego impasu. W 1954 roku po klęsce Francuzów pod Dien Bien Phu Wietnam został podzielony na dwie części. Komunistyczna północ i kapitalistyczne południe. Rozpoczęła się zimna wojna. W rzeczywistości Stany Zjednoczone Ameryki stopniowo przejęły rolę Francuzów. Najpierw wysyłając doradców, a później żołnierzy. Do 1965 roku była to już wojna na pełną skalę. Przez 8 brutalnych lat Stany Zjednoczone wysłały miliony żołnierzy i zrzuciły miliony ton bomb, ale ostatecznie wycofały się w 1973 roku. W 1975 roku północny Wietnam podbił południe. Ale co by było, gdyby to Zjednoczone Królestwo i Armia Brytyjska, a nie Stany Zjednoczone, przejęły inicjatywę? Jest rok 1965. Stany Zjednoczone Ameryki nie uczestniczą w konflikcie. Tymczasem na Downing Street narasta niepokój, bo komunizm rozprzestrzenia się po Azji Południowo-Wschodniej niczym pożar. Rząd brytyjski decyduje, że nie może pozostać bierny i flaga Union Jack zostaje wciągnięta na maszt nad kolejnym zagranicznym teatrem działań wojennych. Istnieje historyczny precedens potwierdzający taki scenariusz. W latach 1948-1960 Wielka Brytania skutecznie stłumiła insurekcję podczas malajskiego stanu wyjątkowego. Wówczas siły zbrojne Wielkiej Brytanii i państw Wspólnoty Narodów walczyły z Malajską Narodową Armią Wyzwolenia, komunistycznym ugrupowaniem partyzanckim stosującym taktykę odmienną od tej, jaką później przyjęły Stany Zjednoczone w Wietnamie. Brytyjczycy zamiast bombardowań napalmem i masowych operacji lądowych stosowali działania precyzyjne oparte na rozpoznaniu, koncentrując się na zdobyciu poparcia lokalnej ludności cywilnej. To była raczej operacja chirurgiczna niż uderzenie młotem. Najpierw porównajmy skalę zaangażowania. Podczas wojny w Wietnamie Stany Zjednoczone zaangażowały około 2,7 miliona żołnierzy. Z kolei Wielka Brytania dysponowała znacznie mniejszym potencjałem demograficznym i militarnym. W szczytowym momencie malajskiego stanu wyjątkowego w rejonie operowało około 40 tysięcy żołnierzy brytyjskich i Wspólnoty Narodów. Pozostałą część spośród 450 tysięcy antykomunistycznych sił stanowiły jednostki lokalne, policja oraz rdzenne formacje milicyjne. W tej alternatywie Wietnamu pojawiłaby się zapewne podobna koalicja. Brytyjscy, australijscy i nowozelandzcy żołnierze wspierani przez niezawodnych Gurków.
Afrykańskie królewskie strzelby nie wzięłyby udziału, ponieważ rozwiązano je w latach 60. Jednak nawet przy wsparciu państw Wspólnoty Narodów liczebność tych sił nie mogłaby dorównać zaangażowaniu militarnemu USA. To zmieniłoby całą dynamikę działań. Strategia Stanów Zjednoczonych opierała się w dużej mierze na wskaźniku strat przeciwnika. W konflikcie pozbawionym wyraźnych linii frontu skuteczność operacji mierzono liczbą zabitych żołnierzy wroga. Skutkowało to wyniszczającą wojną manewrowo-ogniową z masowymi nalotami dywanowymi i ostrzałem artyleryjskim, które obracały w perzynę zarówno wsie, jak i obszary leśne. Stany Zjednoczone zrzuciły na północny Wietnam więcej bomb niż na terytorium III Rzeszy podczas II wojny światowej. Bywało, że całe eskadry bombowców strategicznych B-52 były wysyłane tylko po to, by zneutralizować pojedyncze stanowisko artylerii nieprzyjaciela. Zamiast taktyki szoku i przerażenia dominowały szok i kratery. Wielka Brytania nie dysponowała ani podobną siłą ognia, ani tak agresywnym podejściem. Bazując na doświadczeniach z operacji w Malezji, Brytyjczycy najprawdopodobniej skupiliby się na ograniczonych operacjach kontrpartyzanckich. Skoncentrowaliby się na działaniach wywiadowczych, budowaniu relacji z ludnością cywilną oraz precyzyjnych uderzeniach, zamiast polegać na przytłaczającej sile ognia. W Malezji jednym z najbardziej zdecydowanych posunięć sił brytyjskich było przesiedlenie setek tysięcy chińskich chłopów. Brytyjczycy relokowali społeczności będące głównym zapleczem rekrutacyjnym dla komunistycznych oddziałów partyzanckich do kontrolowanych wiosek otoczonych drutem kolczastym, zwierzami wartowniczymi i całodobowymi patrolami. Nie była to strategia subtelna. Rodziny były zmuszane do opuszczenia swoich domostw i porzucenia dobytku, który często celowo niszczono lub spalano, by uniemożliwić partyzantom zdobycie zapasów. W zamian obozy przesiedleńcze oferowały rzadki luksus, bieżącą wodę, energię elektryczną, dostęp do edukacji i podstawowej opieki medycznej. Był to zabieg strategiczny odciąć rebeliantów od zaplecza logistycznego i zdobyć serca oraz umysły ludności cywilnej. W dużej mierze zakończyło się to powodzeniem. W hipotetycznym scenariuszu wietnamskim Brytyjczycy zapewne wdrożyliby podobną taktykę, choć z koniecznymi modyfikacjami. W Wietnamie Wietkong rekrutował bojowników spośród przedstawicieli wszystkich klas społecznych, a nie tylko wśród mniejszości etnicznych. Zatem masowe przesiedlenia byłyby bardziej złożone, mniej skuteczne i potencjalnie jeszcze bardziej kontrowersyjne pod względem politycznym. Jednak założenie strategii pozostałoby niezmienne. Izolować siły partyzanckie, zapewniać bezpieczeństwo ludności cywilnej i pacyfikować region po regionie, przesuwając się stopniowo z południa na północ, jak trafnie opisał to jeden z brytyjskich oficerów. Charakterystyka działań zbrojnych również uległaby zmianie. Zamiast operacji na szeroką skalę z udziałem śmigłowców i czołgów, siły brytyjskie opierałyby się na małych, wysokomobilnych zespołach operacyjnych kierowanych danymi wywiadowczymi. Wyobraź sobie pododdziały Special Air Service przemieszczające się w dżungli zamiast samolotów równających ją z ziemią. Precyzyjne uderzenia zamiast taktyki spalonej ziemi. Porządek na terenach zamieszkanych utrzymywałyby formacje policyjne. Specjalni konstabli oraz lokalne milicje odpowiadałyby za bieżące bezpieczeństwo, umożliwiając siłom zbrojnym koncentrację na operacjach strategicznych. Taki podział kompetencji między siły zbrojne a struktury cywilne był obszarem, w którym Stany Zjednoczone napotykały poważne trudności. A kwestia zasobów ludzkich?
Stany Zjednoczone wprowadziły obowiązkowy pobór, powołując ponad 2 miliony mężczyzn, co wywołało falę protestów antywojennych. W Wielkiej Brytanii też istniała służba narodowa, jednak zakończono ją w 1960 roku. W tym scenariuszu mało prawdopodobne byłoby przywrócenie obowiązkowej służby, więc wysiłek wojenny opierałby się na ochotnikach i żołnierzach zawodowych. Ograniczona liczebność sił zmniejszyłaby skalę zaangażowania Wielkiej Brytanii, ale mogłaby również zapobiec eskalacji niezadowolenia społecznego. Nie byłoby Woodstocku, palenia kart powołaniowych ani pełnoskalowej kontrkultury, lecz powolnie narastające napięcia, tlące się w parlamencie i oddziałujące na wynik wyborów. Czy Wielka Brytania poradziłaby sobie lepiej? To możliwe. Brytyjska doktryna operacyjna mogła skutkować mniejszą brutalnością, ograniczonymi zniszczeniami infrastruktury i względnie stabilniejszą sytuacją cywilów. Na płaszczyźnie politycznej konflikt mógłby być znacznie mniej burzliwy na arenie krajowej. Jednak ostatecznie trudno wyobrazić sobie zasadniczo odmienny rezultat. Wietkong i północno-wietnamska Armia Ludowa nie byli jedynie oddziałami partyzanckimi kryjącymi się w dżungli. Były to zdyscyplinowane formacje wspierane operacyjnie przez silne zaplecze państwowe. Bez pełnoskalowej wojny i zdecydowanej eskalacji, nawet najbardziej skuteczne techniki prowadzenia wojny nieregularnej mogły okazać się niewystarczające. W rezultacie, podobnie jak siły amerykańskie, brytyjski kontyngent mógłby ugrzęznąć w konflikcie, w którym sukcesy taktyczne nie przekładały się na efekt strategiczny, a przeciwnik musiał jedynie przeczekać. Premier Harold Wilson wobec rosnących nakładów operacyjnych, nasilającej się opozycji społecznej i stagnacji gospodarczej zostałby ostatecznie zmuszony do ogłoszenia wycofania sił. Być może nastąpiłoby to kilka lat wcześniej i bez rozgłosu medialnego, ale finał pozostałby niezmieniony. Saigon by upadł, a struktury Republiki Wietnamu Południowego przestałyby istnieć. Brytyjska wersja wojny w Wietnamie byłaby bardziej powściągliwa i mniej widowiskowa, ale zakończyłaby się tym samym rozstrzygnięciem strategicznym. Mniej napalmu, a mimo to identyczny rezultat. Oczywiście, to jedynie scenariusz alternatywny, ale teraz czas na twoją ocenę. Jak Brytyjczycy poradziliby sobie z konfliktem w Wietnamie? Czy utrzymaliby kontrolę nad teatrem działań, czy też, jak inni, wycofaliby się po cichu, pozostawiając region własnemu losowi?